Witam serdecznie wszystkie ryby, ryby słoneczne, księżycowe, ascendentalne. Zapraszam Was do wysłuchania prognozy astrologicznej na kwiecień 2023 roku. <clears throat> Z góry Was przepraszam, ponieważ mam trochę problemów z gardłem. Saturn tutaj mnie trochę ogranicza i pokazuje mi, co trzeba zmienić, więc kilka razy w ostatnim czasie zdarzyło mi się, że przez 2-3 dni nie miałam głosu, moi drodzy. Więc teraz mam głos. Staram się wykorzystać i nagrać <laughs> dla Was filmy. Co Wam sprzyja w tym miesiącu, drogie ryby? Przede wszystkim Mars, planeta energii, planeta działania, przez cały miesiąc będzie w Raku i w trygonie, czyli w bardzo dobrym aspekcie do Waszego znaku, dodając Wam sił, dodając Wam energii do działania. Będziecie bardzo dobrze się czuli. Od Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, do 10 kwietnia będzie w Byku. Wenus w Byku czuje się bardzo dobrze, będzie poprawiała Waszą komunikację z ludźmi, sytuację finansową, dawała szansę na nowe relacje. Od 3 Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, również wejdzie do Byka, a od 20 Słońce. Czyli trzy planety będą w Byku, w sekstylu do Waszego znaku. Tak jak powiedziałam, poprawiają Waszą komunikację, współpracę z ludźmi, szansa na nowe umowy, fajna komunikacja z ludźmi, poprawa finansowa. Zacznijmy od początku. Tak jak powiedziałam, 3 Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, ustawi się, wejdzie do Byka, ale wchodząc do Byka zrobi kwadraturę, czyli trudny aspekt do Plutona. O co tutaj chodzi? Może być tak, że poczujecie jakiś strach. Jakiś strach, jakąś manipulację, że przestaniecie się czuć bezpiecznie, że będziecie martwili się na przykład o finanse. Tutaj mocno uaktywniają się wasze lęki jakieś, tak? Być może jakaś nowa sytuacja się pojawia i powoduje u was strach. Jakby dla was, drogie ryby, teraz nadchodzi czas transformacji, głębokiej pracy nad sobą, głębokiej pracy nad swoimi emocjami, nad tym, co ukryte. Może też się tak zdarzyć, że coś, jakaś tajemnica wyjdzie na jaw, coś, co ukrywaliście, tak?
Mimo wszystko Merkury będzie w sekstylu do waszego znaku, dając wam możliwości, nowe możliwości. Już 5 kwietnia ustawi się w dobrym aspekcie do Saturna. Saturn wszedł do waszego znaku, planeta karmy, planeta nasz nauczyciel, planeta naszych ambicji. Saturn w waszym znaku mówi, że no, nadchodzi dla was czas rozliczeń, tak? Saturn wchodząc na przykład na wasze słońce, bardzo często Saturn jest naszym nauczycielem, tak? Niektórzy nie lubią Saturna. Saturn jest bezlitosny. On pokazuje wszystkie nasze błędy nam bezpośrednio i bezceremonialnie. Czyli tutaj nadszedł dla was czas rozliczeń. Saturn wam pokaże, czy ostatnie lata pracowaliście, jeżeli pracowaliście uczciwie i dbaliście o swoje zdrowie i tak dalej, będzie ok. Ale jeżeli robiliście jakieś błędy, źle się odżywialiście, zaniedbywaliście na przykład zdrowie, nie ćwiczyliście, on wam to pokaże. Więc jakby tutaj <clears throat> szczególnie ryby z początku znaku niech obserwują, czy coś się nie dzieje. Merkury będzie w sekstylu do Saturna, czyli tutaj w najbliższym otoczeniu. Być może jakaś rozmowa z kimś wam pomoże, nowa jakaś umowa, nowe negocjacje, poznanie nowych ludzi, być może przeprowadzka tak w miejsce, gdzie się lepiej czujecie. W tej energii odbędzie się pełnia księżyca w znaku wagi. Pełnia u was dotyczy, jest na osi baran waga, ponieważ księżyc jest w wadze, słońce naprzeciw w baranie. Tutaj dotyczy waszych finansów. Pieniądze zarabiane przeze mnie, pieniądze od innych ludzi. Mocno wam ta pełnia to pokaże. Tutaj będziecie chcieli coś zmienić. Po to, żeby poprawić swoje życie codzienne, komunikację z ludźmi. Być może zdecydujecie się na jakiś kurs, na jakieś szkolenie, który podniesie wasze kwalifikacje i da wam nowe możliwości. Zaraz po pełni Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, która jeszcze jest w byku, czyli w dobrym <clears throat> aspekcie do waszego znaku, dodaje wam pieniędzy, daje szansę na nową miłość i ta Wenus będzie w sekstylu do Neptuna, planety miłości, duchowości, rozwoju, dając nowe szanse, nowe możliwości właśnie na rozwój, na zmianę. Tutaj widzę, że wy przez te 2,5 roku dużo się będzie u was zmieniało. Tak może być tak, że będziecie w jakiś sposób zmuszeni do tego, żeby zadbać o siebie, żeby nie wiem, uporządkować dokumenty, Jakieś zaległe sprawy, no tak Saturn niestety działa, a może i stety. Ale tutaj Wenus w sekstylu do Neptuna mówi o tym, że rozwój, dobra komunikacja z ludźmi, możecie poznać ludzi, którzy bardzo mocno wpłyną w sposób korzystny na Was. Ale pełnia dotyczy właśnie spraw finansowych. Być może tutaj będziecie coś zostawiali, z czegoś rezygnowali, coś kończyli i myśleli o tym, żeby zacząć zarabiać bardziej samodzielnie, tak? Bardziej niezależnie. <clears throat> Macie Słońce i Jowisza w Baranie, czyli ja jestem odważny, ja chcę być niezależny, idę do przodu, działam, nie oglądam się za siebie. U Was dotyczy to sposobu zarabiania pieniędzy. Jeszcze do maja jest tutaj Jowisz, planeta szczęścia. 8 kwietnia <clears throat> bardzo fajny aspekt, ponieważ Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, ustawia się w sekstylu do Marsa, planety energii, planety działania. Mars jest w bardzo dobrym aspekcie do Waszego znaku. Uaktywnia Wasze talenty. Mówi, ja robię to, co kocham, dobrze się bawię. Ja tutaj pomagam ludziom, opiekuję się nimi, karmię ich. Mars w raku to uwielbia. Lubi spędzać czas z rodziną również, z dziećmi, praca z dziećmi, tak? Tutaj może do Was coś przyjść. Przez cały miesiąc ten Mars jest w raku. Merkury tutaj będzie w sekstylu, czyli być może nowe kontakty się pojawią. Ktoś Wam coś zaproponuje, żebyście zaczęli robić coś, gdzie wykorzystujecie swoje talenty, swoje predyspozycje, swoje zdolności. 11 kwietnia Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, przechodzi do znaku Bliźniąt. Przechodząc do znaku Bliźniąt, ustawia się w trygonie, czyli w bardzo dobrym aspekcie, do Plutona, planety przemiany, planety transformacji. Więc tutaj Wenus, wchodząc do Bliźniąt, pokazuje, że ważna będzie sfera życia tego, co się dzieje w waszym domu, w waszej rodzinie, wasze relacje z dziećmi, z rodzicami, z rodziną, wasz dom. Że tutaj duży ruch, duża komunikacja, być może ktoś was będzie odwiedzał, albo wy gdzieś będziecie wyjeżdżali. Tutaj Wenus jest w kwadraturze do waszego znaku, czyli tutaj może się dziać za dużo, za szybko, za dużo gadania, ale Wenus, wchodząc do znaku Bliźniąt, ustawia się w trygonie do Plutona, czyli jakby namawia was i pokazuje wam, że wy możecie poprawić swoją sytuację poprzez zmianę siebie, poprzez pracę nad sobą, poprzez to, że zaczniecie, nie wiem, medytować, ćwiczyć jogę, nauczycie się wyciszać, Być może zaczniecie tworzyć coś, pracować nad czymś, pisać coś na komputerze na przykład, nie wiem, biografię swoją albo pisać książkę, jeżeli zawsze chcieliście. Czyli rozwiązaniem dla Was jest praca nad sobą, skupienie się na sobie. To jest dla Was uzdrawiające. A bardzo dużo się będzie działo w Waszym domu, w Waszej rodzinie. Tak jak mówię, być może rodzina przyjedzie i Was odwiedzi, tak? Myślę, że może tak być, że mimo że kochacie ludzi, nie będziecie z tego powodu szczęśliwi. Jeszcze ten Mars jest w raku, tak? Czyli tutaj też dużo kontaktów rodzinnych i tak dalej. <laughs> 12 kwietnia piękny dzień, ponieważ Słońce, które jest w Baranie, chce zaczynać, chce czegoś nowego, jest odważne, łączy się z Jowiszem, planetą szczęścia, ekspansji, rozwoju. U Was dotyczy to sposobów zarabiania pieniędzy przez Was, moi drodzy. Czyli to jest dzień, kiedy naprawdę można coś zainicjować, otworzyć własną działalność, spróbować własnych sił. Tutaj jesteście odważni, jest duża ekspansja, czyli jakaś nowa umowa, nowa propozycja. Zmieniają się wasze wartości. Wy mówicie, ja stawiam na siebie. To jest ważne, żebym czuła, czuł, że to, co robię, robię dla siebie, robię z odwagą. Coś, co chcę, czego zawsze chciałam. Moi drodzy. Czyli oprócz tego warto w tym dniu puścić totka. Uwaga na 14 kwietnia, <clears throat> ponieważ jest to trudny dzień. Wenus, która odpowiada za miłość, za pieniądze, za przyjemności, za relacje z ludźmi, ustawia się w trudnym aspekcie do Saturna. Saturn jest w waszym znaku. W tym przypadku Saturn jest planetą ograniczeń. Czyli tutaj, tak jak powiedziałam, dużo się dzieje w waszym domu. Wy się możecie mocno poczuć ograniczeni. Albo ograniczeni przez kogoś z rodziny, przez ojca, czy no tutaj nie jest dobry dzień na jakieś rozmowy rodzinne, na jakieś negocjacje finansowe, to już w ogóle, na podpisywanie umów. Ten dzień omińcie, tak? Tutaj są opóźnienia, są ograniczenia w finansach, jakby, no jak umowy byście podpisali, ciężko o pieniądze później. Więc jakby ten dzień zapiszcie sobie w kalendarzu, że nic ważnego, żeby sobie nie planować. 20 kwietnia odbywa się nów księżyca w znaku Barana. Ten nów to już jest drugi nów księżyca w znaku Barana, ponieważ pierwszy był w marcu i on się odbywa w ostatnim stopniu Barana.
I podczas tego nowiu odbywa się całkowite zaćmienie słońca. Podczas zaćmienia słońca osoby bardziej wrażliwe, a wy takie jesteście, mogą poczuć się słabe. Energia taka jest, że możemy nie mieć siły. Jest to dobry dzień na oczyszczanie ciała na przykład, na oczyszczanie energetyczne, na uzdrawianie różnego rodzaju traum, tak? Bo to jest baran, czyli ja stawiam na siebie. Podczas zaćmienia słońca całkowitego bardzo często wydarzają się sprawy przeznaczeniowe, które realizują się do pół roku. Obserwujcie, co się dzieje. U Was dotyczy to sposobów zarabiania pieniędzy przez Was. Ja widzę, że Wy tutaj będziecie coś zmieniali. Ja widzę, że Wy tutaj chcielibyście iść za tym, co kochacie, robić coś, pracować z ludźmi, pomagać innym, wykorzystywać swoje talenty, dawać ludziom siłę w jakiś sposób. Więc ten nów u Was dotyczy pieniędzy zarabianych przez Was. Podczas nowiu, zaraz po nim, po tym zaćmieniu, o 10:13 Słońce przeskakuje do byka i przeskakując do byka robi kwadraturę do Plutona, czyli trudny aspekt. I jakby może tak być, że wy chcecie coś robić, coś inicjować, ale boicie się wyjść z tej swojej strefy komfortu, tak? Jakby lęki was ograniczają. Wasze lęki. I dlatego mówię, ważna tutaj jest dla was praca nad sobą. Komunikacja, czyli porozmawianie o tym z kimś. Wykorzystanie jakichś nowoczesnych technik. Wizualizacja, tak jak powiedziałam, yoga, jakiś regressing na przykład. Tutaj wy, ryby, jesteście bardzo wrażliwe, tak? I jakby teraz Saturn zmusi was do tego, że wy będziecie pracować nad sobą, że będzie trzeba coś zmienić. Tak, taki Saturn jest niestety. Pokazuje nam wszystkie nasze błędy bezlitośnie. I tutaj ja widzę, że Pluton wszedł do wodnika i mówi: pracuj nad sobą, nad swoim wnętrzem. Tutaj ten Merkury mówi: ja się boję zmiany, boję się wejść w jakieś nowe otoczenie, boję się, z jakimi ludźmi się spotkam. Być może jakieś przeszłe doświadczenia twoje na to wpływają, ale myślę, że to jest twoje przeznaczenie, tak? Inaczej zarabiać, być bardziej samodzielnym, że przełamiesz te lęki.
Zaraz po tym nowiu z zaćmieniem, na drugi dzień 21 kwietnia, Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, nauki, wchodzi w ruch wsteczny, czyli w tak zwaną retrogradację. Pamiętajcie, że nie jest to dobry czas na rozpoczynanie czegokolwiek, na podpisywanie umów, na kupowanie szczególnie sprzętów elektronicznych. Często okazują się wadliwe, czy się psują. Ale Merkury, będąc w retrogradacji, będzie w korzystnym aspekcie do waszego znaku, czyli dostajecie jeszcze czas, żeby się zastanowić, czego się boisz, <clears throat> o co chodzi, co jest w twoim najbliższym otoczeniu, czy ty się czujesz przyjemnie tam, gdzie mieszkasz, tam, gdzie pracujesz, czy możesz jakoś poprawić jakość swojego życia. Idź za tym, co kochasz i wykorzystać swoje doświadczenie. Merkury daje ci ten czas na podjęcie decyzji, aby iść za swoimi marzeniami, wykorzystywać swoje potencjały, swoje możliwości, swoje dary. Tak ja to widzę. 24 kwietnia Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, nauki, po raz drugi robi sekstyl do Marsa. Pierwszy sekstyl był 8 kwietnia. 8 <clears throat> kwietnia, widzicie, głos mi zanika. Czyli sekstyl to jest szansa na nowe możliwości. Zobaczcie, szansa na możliwości, jakaś rozmowa z kimś, jakaś propozycja współpracy, podpisanie jakiejś umowy, ale po to, żebyście mogli robić to, co kochacie, żebyście wykorzystywali swoje talenty, pracowali z dziećmi, z ludźmi, pomagając im w zawodach pomocowych. Ja tak to widzę, słuchajcie. Czyli i 8 kwietnia, i 24 pokażą Wam się jakieś szanse, możliwości. Później w maju, gdy Merkury wejdzie w ruch prosty, ten sekstyl będzie po raz trzeci, więc wtedy może warto z nich skorzystać. Teraz macie czas na zastanowienie. Merkury jest pozytywnie do Was ustawiony, więc tutaj rozmawiajcie z ludźmi, wspierajcie się bliskimi, oni Wam tutaj pomogą. 25 kwietnia Słońce, które jest w byku, potrzebuje spokoju, stabilizacji, przyjemności z takiego codziennego życia, jakiegoś masażu, dobrego jedzenia. Ustawia się w sekstylu do Saturna, czyli tutaj jakby większa taka zgoda ze sobą. Większa zgoda ze sobą, ja bardziej już wiem, czego chcę, co bym chciała, czy chciał robić w codziennym życiu, jak się komunikować z ludźmi. Być może pomyślałem już o jakimś kursie, szkoleniu, który dodatkowo pomoże mi wykorzystać moje ambicje.
I miesiąc kończymy z fajnym aspektem, bo 29 kwietnia Mars, planeta energii, działania, zrobi korzystny aspekt do Urana, planety rewolucji, nieprzewidywalności, młodości, internetu. Uran cały czas jest w sekstylu do waszego znaku. Namawia was, idźcie w nowe, zmieńcie swoje życie codzienne, wyjdźcie z tej swojej strefy komfortu. Być może zmieńcie najbliższe otoczenie, nie wiem, przeprowadźcie się. Mars tutaj mówi Uran, czyli ktoś zaproponuje wam, jakaś okazja się trafi, że wy możecie iść za swoimi talentami, za tym, co kochacie, robić to, co kochacie i uszczęśliwiać innych, wykorzystywać swoje talenty. Bardzo mocno się to pokazuje w tym miesiącu dla was, ryby. Ja ze swojej strony poproszę o lajki, poproszę o subskrypcję, jeżeli ktoś ogląda i nie subskrybuje. Dzięki temu mój kanał się rozwija. Będę bardzo wdzięczna za każdy komentarz również. Ze swojej strony zapraszam również na konsultacje astrologiczne u mnie. Zrobiłam nową ofertę, być może Was to zainteresuje. Wkleiłam ją w opisie filmu. Są tam ceny również, więc możecie się zapoznać. Zapraszam, zachęcam oczywiście. Jest taki czas, kiedy naprawdę warto ukierunkować się, zobaczyć, w którą stronę warto iść, co być może trzeba będzie zostawić, bo nie jest dla nas już dobre, przygotować się w jakiś sposób do tego. Dziękuję bardzo za oglądanie. Pozdrawiam Was cieplutko i do zobaczenia.